Dzień dobry moje drogie, my dzisiaj tutaj, słuchajcie, po przejściach. E, miało to wyglądać zupełnie inaczej, miało być przez BeLive, tak jak zwykle. Deli miała tutaj wejść za chwilę, ja ją tutaj zapowiadałam, a się okazało, że Wy nic nie widzicie i nic nie słyszycie, a dlatego robimy teraz normalnie z telefonu. Więc dzisiejszy live będzie wyglądał zupełnie inaczej niż wszystko, co do tej pory widziałyście, ponieważ nie jestem u siebie w domu, a jestem w studio Delieny, ponieważ nie robimy tego przez laptopa, a przez telefon, ponieważ ja mam teraz pół twarzy pomalowane, nie wiem, czy to widzicie, słuchajcie, także dzisiaj się tutaj dzieją rzeczy no po prostu niesamowite. Ale po kolei. Nazywam się Magdalena Chwał, jestem dyrektorem klubu Oriflame i już od siedemnastu lat pomagam kobietom w poprawie standardu ich życia. Uczę, jak dzięki Oriflame można mieć dla siebie dodatkowe korzyści, można wprowadzić trochę więcej pasji, energii, radości do swojego życia, pięknie wyglądać, a to wszystko właśnie przy pomocy Oriflame. A dzisiaj zaprosiłam tutaj wyjątkową kobietę. Jest ze mną Deliena. Deliena jest makijażystką i my znamy się już z Delieną od dziesięciu lat, także kawał czasu, słuchajcie. Deli jest kobietą wyjątkową i bardzo chciałam, żeby to właśnie ona tutaj dzisiaj dla nas z nami była, ponieważ po pierwsze Deliena jest mamą czwórki dzieci i wyobraźcie sobie, że ona przy tej czwórce dzieci jeszcze z powodzeniem prowadzi swój własny biznes. Makijażem Deliena zajmuje się już od ośmiu lat, a, a od dwóch lat też uczy, jak robić makijaże. I ja z pełnym przekonaniem mogę powiedzieć, że Deliena jest wirtuozem makijażu i o tym będziecie mogli się przekonać, wchodząc na jej fanpage. Także zajrzyjcie, ja Wam go oczywiście podlinkuję i będziecie mogły przekonać się, co Deliena potrafi zrobić. A dzisiaj Deli wykona na mnie krok po kroku taki makijaż na upały, taki lekki makijaż, który przygotuje Was właśnie na okres wakacyjny, pokażę, jakich produktów najlepiej użyć i jakich użyć, tak żeby ten makijaż był trwały i dobrze wyglądał. Także ja się oddaję w ręce Delieny, a Was zapraszam na to, żeby zobaczyć, co też Deliena potrafi zrobić.
Ja oczywiście witam serdecznie, bardzo się cieszę, że tu jestem, więc dziękuję od razu Madzi, no w ogóle za piękne przedstawienie mnie. W ogóle Dokładnie tak, tak też myślę i powiem Wam taką ciekawostkę na wstępie, gdyby nie ta pani, być może ja nigdy nie zostałabym makijażystką, bo to właśnie Magda mnie wypchała na pierwsze moje szkolenie z makijażu właśnie.
Pierwsze wyszło piękniejsze.
E, więc kochani, dokładnie.
No co, co też Oriflame robi z kobietami. Tak, to jest to, co mówiłam.
E, więc kochani, ja dzisiaj tutaj będę od strony technicznej, opowiem właśnie pięć trików, e, jak zrobić właśnie makijaż na upały, a Magda podzieli się tutaj wiedzą kosmetyczną, e, jakie produkty warto do tego wykorzystać i co się do tego sprawdzi. E, kochani, potrzebujemy jeszcze od Was informacji, czy nas dobrze widać, czy nas dobrze słychać, czy nic nie przerywa, bo zaczęłyśmy tutaj właśnie z małymi niespodziankami.
Tak, zdecydowanie.
Ale żebyśmy mogły zacząć, potrzebujemy od Was właśnie informację, że wszystko jest ok.
Tak, widzę już tam jakiś uśmiech od Basi, coś tam się już dzieje, także prawdopodobnie widać, bo wcześniej, słuchajcie, był szary ekran, jeżeli wcześniej oglądałyście, to, to wiecie, że się nic, że się tutaj nic nie działo, także napiszcie proszę, jak tam odbiór, żebyśmy wiedziały, że jest w porządku, no i będziemy się mogły za chwilkę malować.
Tak, jakiś uśmieszek się pojawił.
Widzę jakąś łapkę, czyli chyba jest, chyba jest ok. Także super, bardzo się cieszę, słuchajcie, bo ja się dzisiaj tutaj tak napaliłam na ten makijaż i tak się cieszyłam i w ogóle.
Jest ok.
I my tu zrobiliśmy próbę generalną, te pół makijażu, bo mam, widzicie, już pół twarzy pięknie zrobione. A tu nagle po prostu nic się nie dzieje. Także dobrze, że już jesteśmy, dobrze, że już widać. To co, startujemy.
Startujemy. Od razu dziewczyny powiem Wam, że bardzo nam zależy na komunikacji z Wami, więc jeżeli będziecie miały jakiekolwiek pytania, coś Was zastanawia, z czymś sobie nie radzicie, od razu piszcie w komentarzach, dlatego że one u nas się będą pojawiały z małym opóźnieniem, więc żebyśmy zdążyły na nie odpowiedzieć, to od razu yy, pytajcie. Więc tak, yy, zaczynamy myślę już od razu tutaj z grubej rury. Tak jak Madzia wspomniała, pół twarzy mamy zrobione, pół nie. Yy, Makijaż obmyśliłyśmy na zasadzie takiej, żeby rano nie zabierał dużo czasu, bo wiemy, że większość tutaj jest pracująca, albo mamy, albo coś, nie zawsze rano jest czas na taki czterdziestominutowy makijaż, ale jednak nawet w lato, nawet jak jest upał i trzydzieści pięć stopni, słońce pięknie świeci, chcemy wyglądać i czuć się dobrze.
Szczególnie jak dzisiaj za oknem, prawda? Ja w ogóle pomyślałam, że powinnyśmy robić makijaż na e, deszcz niż na upały, ale dobra, liczmy na to, że upały będą.
Na deszcz.
Tak, wspólnie się modlimy, także a, będzie dobrze.
Tak. Dwa dni ma padać, to akurat dwa dni mamy na trening w domu naszego makijażu i akurat na weekend e, będzie piękny. Więc teraz tak, podstawą trwałego makijażu, nieważne kiedy z niego będziecie korzystać, to jest pielęgnacja.
Tego się trzymajmy.
Czyli e, trzeba zawsze przed makijażem, makijażem nałożyć bazę w formie kremu. E, oczywiście wiadomo, dwuetapowa pielęgnacja, krem pod oczy, wszystkie takie rzeczy nawilżające czy chroniące na słońce powinny się znaleźć. Bez tego żaden makijaż, najlepszy podkład nie będzie wyglądał dobrze i nie będzie się trzymał dobrze. Więc my tutaj sobie zaczniemy właśnie naszą bazą, bo Madzia ma już tutaj krem nałożony na tej połówce, ale naszą bazą będzie mm, taki rozświetlacz brzoskwiniowy. Madzia tutaj opowie Wam troszeczkę więcej o tym produkcie.
Wiecie co, bardzo, bardzo leciutki krem, który możecie sobie dodać po prostu do podkładu lub właśnie nałożyć delikatnie na twarz, albo nawet, słuchajcie, dodać odrobinę do kremu, kiedy nie chcecie jakoś specjalnie się malować. On jest bardzo leciutki, w ogóle bardzo przyjemnie pachnie i to go widzicie na tej połowie twarzy, tam gdzie to jest tak leciutko mienie, tak? Także jest taki efekt glow, który on Wam daje, w ogóle przepięknie, brzoskwinkowo, świeżutko pachnie i bardzo fajny efekt takiej rozpromienionej, zdrowo wyglądającej skóry. Jak chcecie, możecie go też, słuchajcie, sobie dodawać do balsamu.
i rozświetlić sobie po prostu ciało, czy gdzieś tam delikatnie właśnie punktowo nakładać. Bardzo przyjemnie się składa, bardzo przyjemnie się go, się go gdzieś tam używa. Taki leciutki, świeżutki, a fajna rzecz, kiedy też szukacie czegoś takiego naprawdę lekkiego, to nawet jeżeli go tylko nałożycie na twarz, to też będzie, to też będzie fajnie, fajnie wyglądał. Czy któraś z Was już korzystała, sprawdzała ten produkt? Jeżeli tak, to piszcie proszę, jak Wam się spodobał. Daj go jeszcze na chwilkę, proszę.
Mhm.
Zobaczcie. To jest taki taka malutka pomarańczowa tubka z Ancolor, Peach Glow produkt. Michalina go sobie zamówiła, więc pisz później mi się w komentarzach, jak Ci się, jak Ci się sprawdził. Ja go Wam bardzo polecam jako lekką bazę pod Wasz makijaż.
Ja myślę, że warto tutaj też wspomnieć, że jest to produkt, który nie ma drobinek i to myślę, że jest fajne dla kobiet, które jednak no, nie czują się dobrze w takim rozświetleniu typowo drobinkowym, tylko właśnie robi ten efekt takiej jedwabistej, nawilżonej skóry. Dlatego, tak jak Madzia wspomniała, można to też wykorzystywać właśnie do balsamów. Ale dzięki temu, że mamy taką bazę w formie właśnie czegoś nawilżającego, rozświetlającego, to nawet jeżeli potrzebujecie użyć średnio kryjącego lub mocno kryjącego podkładu, który jest cięższym podkładem, to on spokojnie jakby ładnie wysiedzi na tej skórze i będzie wyglądał lżej. I to jest właśnie pierwszy trik. Czyli to, że nawet jeżeli właśnie używamy cięższego podkładu, to na bazie nawilżającej uzyskujemy ten efekt, że to nie jest taki, wiecie, taka ciężka tapeta odcinająca się, tylko że będzie się ładnie stapiał nam ze skórą.
Mhm. A my właśnie użyjemy troszeczkę cięższego podkładu dzisiaj.
Właśnie po to, żeby Wam pokazać, że to się da i że to będzie ładnie wyglądać. Tutaj już oddaję słowa Madzi na temat tego podkładu.
Mhm. Słuchajcie, używamy Everlasting podkładu Extreme. To jest podkład faktycznie mocno matujący. Podkład, który też daje taki efekt lekko pudrowego wykończenia, więc nawet na nim próbowałyśmy dzisiaj i to też Deli tutaj zrobi, że już bez pudru będziemy nakładały bronzer, tak, czyli takie rzeczy, które no, powinny być użyte jednak na puder, a tutaj da się to fajnie zrobić. Podkład jest dobrze kryjący, jest podkładem też takim, który będzie fajnie matowił i utrzymywał nam zmatowioną skórę na długi czas. Ważna rzecz, to jest podkład, który ma też filtr trzydzieści, czyli macie bardzo mocną ochronę w tym okresie słonecznym, wakacy-, słonecznym wakacyjnym, kiedy potrzebujemy dodatkowo czegoś dobrego na skórę, na skórę użyć, tak żeby chronić się przed promieniowaniem, także podkład sprawdza się świetnie i kiedy chcecie właśnie mieć taki makijaż na cały dzień, to zdecydowanie warto sobie z niego, z niego skorzystać. I widzę, że Wiktoria tutaj potwierdza, że podkład utrzymuje się na twarzy cały dzień i dobrze wygląda. Także jeżeli szukacie czegoś, co nie będzie spływało i będzie się dobrze utrzymywało, to ten podkład właśnie takim produktem jest.
Ja pamiętam właśnie, bo kiedyś używałam tego podkładu na co dzień i faktycznie nie było tego efektu właśnie tapety ciężkości, mimo tego, że krycie ma naprawdę bardzo ładne, zresztą myślę, że to już widać, Na kamerze. Potem Wam też załączymy zdjęcia, żebyście mogli zobaczyć sobie przed i po, ale jest właśnie bardzo fajne takie wykończenie nawilżające. Z tą trwałością jest też tak, że czasami im lżej, tym lepiej. Czyli nie zawsze puder nam przedłuży, jeżeli oczywiście mówimy o takim makijażu właśnie na co dzień. Więc przetestujcie sobie, czy właśnie przypadkiem Wasza skóra nie woli wersji takiej bez pudru. Teraz przejdziemy sobie tak i przejdziemy sobie teraz do konturowania.
No i tak my właśnie robimy.
I pokażę Wam coś, co ja jako makijażystka mam, używam i bardzo lubię.
Tutaj macie taki stick od Giordani Gold, też jeden z moich ulubionych produktów. On ma taki odcień koralowy, nazywa się Coral Glow i daje taki efekt pięknego rozświetlenia. To jest produkt, który no my użyjemy na kości policzkowe, ale też trochę na oczy. Wy go też możecie wykorzystywać na usta, na obojczyki, na ramiona. Produkt, który cudownie wygląda i zobaczcie, jak pięknie opalizuje na skórze.
Już go widać.
Jest bardzo wygodny w formie sztyftu i to się bardzo łatwo nakłada, bo zobaczcie, nie potrzebujecie do tego pędzli, nie wiadomo czego. Nakładacie go sobie po prostu z produktu, rozcieracie delikatnie na skórze i w zasadzie trudno nim zrobić sobie krzywdę, więc będziecie w stanie go idealnie sobie nałożyć. Zajmuje mało miejsca w torebce, także warto wykorzystać. A w przyszłym katalogu wejdzie więcej sticków. Ja ich jeszcze, ja ich jeszcze nie sprawdzałam, więc będę Wam na pewno chciała później pokazać, nagrać, opowiedzieć. Więc zobaczycie, jak będą się sprawdzać też te, które się później pojawią. Póki to ten z Giordani Gold jest mistrzostwem świata i Wam go zdecydowanie polecam. I chyba Ty też.
Tak, tak, ja zdecydowanie też. I to, co chcę Wam jeszcze teraz powiedzieć, to to, że dzięki temu, że jest to produkt kremowy, to po pierwsze właśnie można go nałożyć na taki podkład, który nie jest zapudrowany, a po drugie ta konsystencja sprawia, że to jest właśnie lekki, że to, ten policzek będzie taki, jakby miał naturalny rumieniec, czyli będzie bardzo naturalnie wyglądał. Nie będzie tego efektu, że jest kolejna pudrowa warstwa, nie będzie się odcinał i też dużo łatwiej nam będzie pracować, bo jeżeli ktoś nie ma doświadczenia w pracy z pędzlami i nie czuje się dobrze w pracy z pędzlami, na pewno będzie łatwiej mu paluszkiem sobie wklepać i to będzie po prostu ładnie wyblendowane i ładnie wkomponowane. Zresztą widzicie, wcale nie trzeba dużo, już jest efekt, już jest ładnie podkreślona kość policzkowa. Jeżeli macie problem z, z zaznaczeniem sobie miejsca, gdzie w ogóle nałożyć sobie ten róż, to wystarczy się ładnie uśmiechnąć. I tutaj, gdzie robi nam się właśnie ten krągły policzek, to jest przestrzeń, gdzie ten róż powinien wylądować. Nie trzeba go dawać wcale dużo, aczkolwiek jeżeli ktoś jest sroczką i lubi fajnie wyglądać, się fajnie świecić, bo to jest też właśnie połyskujące wykończenie, to jak najbardziej może tam sobie od serca nawet dać.
Hmm, ja uwielbiam ten taki efekt świeżości, który on daje. Czasami jak robię taki makijaż, wiecie, na bardzo szybko, to to się rewelacyjnie sprawdza, że tylko odrobinkę jakiegoś kremu B B nawet ten produkt i już można po prostu błyszczyk na usta i już można wychodzić, tak? Także to się naprawdę fajnie sprawdza.
Tak. I od razu, żeby było, że używamy jak najmniej produktów i jak najmniej czasu nam to zajmie, to wezmę sobie delikatnie na mały pędzelek. Właśnie nałożę.
Ten nasz brzoskwiniowy róż i wklepię sobie tutaj w powiekę, w tą część ruchomą, czyli nie pod samą brew, ale w tą powiekę, która nam się tutaj otwiera i zamyka, takimi wklepującymi ruchami.
Mhm.
I dzięki temu to też będzie wyglądać bardzo naturalnie właśnie na oku. Coś tam mamy, coś tam się dzieje, ale będzie to oko takie rozświetlone, otwarte, jasne spojrzenie, więc też po takich nieprzespanych nocach to jest fajny patent.
Wakacyjnych, rozumie się.
Dokładnie. Przejdziemy sobie teraz do konturowania. Tutaj wykorzystamy paletkę, którą ja też nieraz polecałam dziewczynom jako taki właśnie fajny produkt do użycia właśnie w domu na co dzień.
Ja ją bardzo lubię, słuchajcie, za to, że nawet jeżeli nie jesteście makijażystkami, to możecie sobie bardzo ładnie te produkty nałożyć, bo nie są aż tak mocno napigmentowane, nie zrobicie sobie nimi krzywdy. Więc to się fajnie sprawdza. Ja muszę przestać mówić, żeby Deli mi mogła nałożyć, więc ja przez chwilę przestaję mówić.
Ja już Wam mówię, jeżeli chcecie nałożyć właśnie produkty takie bardziej pudrowe, sprasowane na podkładzie, gdzie nie ma pudru, to konieczna jest jakby tutaj ta technika nakładania, czyli nie nakładamy ruchami takimi, wiecie, że się przesuwa pędzel po twarzy, tylko tak jakbyście chciały delikatnie oklepać twarz. Czyli zaczynamy sobie tak, stempelkowanie.
Takie stempelkowanie.
Zaczynamy sobie od wysokości ucha i delikatnie przechodzimy od środka. I za każdym, za każdym razem, kiedy dokładamy produkt, robimy to w ten sam sposób, czyli zaczynamy od zewnątrz do wewnątrz.
Ja już Wam pokazuję.
Dzięki temu kontrolujecie to, gdzie nakładacie ten bronzer i kontrolujecie sobie ilość i nie ma tego efektu takiej, wiecie, odciętej kreski, bo to jest bardzo często się zdarza, że nam wyjdzie po prostu taka, wiecie, krecha, e, tylko tu dzięki temu, że właśnie stempelkujemy, to od razu blenduje się ten produkt w skórę.
Mhm.
I kontur można sobie też tutaj zaznaczyć przy czole, delikatnie też żuchwę i cały czas widzicie tym stempelkującym ruchem.
Mhm. Zobaczcie.
I widać od razu, nie? Od razu in-, inaczej. To jest ważne, te konturowanie, jeżeli faktycznie mm, macie mocniej kryjący podkład, dlatego że wtedy jakby ten podkład nam troszeczkę robi taki efekt takiej płaskiej buzi, gubią się te nasze naturalne cienie i rysy i konturowanie możemy to właśnie wydobyć z powrotem.
Mhm.
I tutaj jest też rozświetlacz tym samym pędzlem, drugą częścią możemy sobie lekko tu zaznaczyć, aczkolwiek zaraz Wam pokażę jeszcze fajny patent właśnie kremowym produktem innym, żeby był ten efekt takiego rozświetlenia.
Genialna jest ta paletka też dlatego, że jeżeli nie chcecie zabierać sticku, e, zabierać osobnego bronzera, zabierać osobnego różu, to wszystko tam macie w jednym produkcie, e, więc e, można wszystkiego użyć razem.
Wiktoria mnie prosiła, żebym się pokazała z bliska, więc ja, słuchajcie, się Wam tutaj przysunę. Zobaczcie proszę, tu już jest wszystko zrobione, ale zobaczcie tą część na razie, a jeszcze tutaj troszeczkę produktów brakuje. Myślę, że teraz już widzicie dokładnie. My później z Deli też wrzucimy Wam zdjęcie z lustrzanki, gdzie dokładnie widać, co tutaj się podziało. Ale myślę, że już dosyć dobrze widziałyście. Tak, Wiktoria? O to chodziło?
Kolejnym trikiem będzie właśnie kolejny produkt kremowy i też wielozadaniowy produkt, czyli właśnie taka, taki cień w sztyfcie, tak to się nazywa, Madzia?
Tak. Mhm.
Możemy sobie nałożyć na oko, czyli na malutki pędzelek, biorę niewielką ilość i w tym wewnętrznym tutaj kąciku delikatnie sobie zaznaczam. I to nam znowu otwiera spojrzenie, znowu rozjaśnia oko i jest dodatkowo, wiecie, taki efekt wow. Nawet jakbyśmy szły gdzieś tam wieczorem na, na jakąś imprezkę czy coś, to można sobie dodać takiego fajnego efektu.
Mhm.
I ten produkt, jeżeli weźmiemy na większy pędzel, możemy wykorzystać jako rozświetlacz na szczyty kości policzkowych. Czyli delikatnie znowu wklepujemy.
Przy... To on się przepięknie mieni, słuchajcie. Bardzo fajne, w ogóle wygodne cienie. Teraz w dodatkowej ofercie jeden z odcieni, ten, którego my właśnie używamy. Taki delikatny, nie wiem jak byś go nazwała, bo to jest taki nudowo-piaskowy.
Tak, taki szampanowy odcień, coś takiego.
O, wizażystka.
Myślę, że on się tutaj, <laughs> on się tutaj dostosuje, myślę, do, do wielu jakby odcieni skóry, ale jeszcze fajna rzecz, gdzie można go nałożyć?
Mhm.
Na łuk Kupidyna, nad usta.
Mhm.
I dzięki temu uzyskujemy efekt, że usta są podkreślone, powiększone i wiecie, jest ten taki element, że przykuwa uwagę.
Mm, no.
Jeżeli na przykład właśnie na oczach się nie dzieje, to warto zwrócić uwagę na usta. I w tym momencie od razu takie optyczne powiększenie i wydobycie, że te usta wychodzą na pierwszy plan.
Super, bardzo fajny pomysł. Inne odcienie tych, tego sztyftu będziecie miały w przyszłym katalogu, natomiast teraz właśnie ten, który fajnie się nadaje do rozświetlania, jak najbardziej znajdziecie w ofercie dodatkowej. Ja oczywiście wszystkie produkty Wam później podlinkuję, żebyście wiedziały, na co sobie zwrócić uwagę, które produkty z katalogu warto zamówić. Większość z nich znajdziecie właśnie teraz, właśnie teraz w ofercie, więc będzie można ich sobie skorzystać, zamówić i już za niedługo, kiedy przyjdzie wreszcie do nas lato, z nich skorzystać, miejmy nadzieję.
I teraz przejdziemy sobie do brwi. Jeżeli chodzi o makijaż brwi, brwi, zrobimy tutaj właśnie taką wersję najszybszą, czyli coś, co rano zabiera na jak najmniej czasu, ale jest efekt, że te brwi są podkreślone i będzie to po prostu taki żel koloryzujący z takim malutkim grzebykiem. I wyczesujemy sobie brew w górę. Zawsze wyczesujemy w górę. Jeżeli ktoś ma bardzo długie włoski, to może je wtedy sobie delikatnie od góry położyć, ale zawsze wyczesujemy je w górę, bo to jest taki optyczny jakby lifting. Cały tutaj nam się ładnie ten łuk, tak, od razu nam ten łuk ładnie się wyciąga, oko jest powiększone.
Hmm, ale zobaczcie, to od razu widać.
Ten produkt też bardzo jest taki delikatny i daje faktycznie taki bardzo subtelny efekt, a fajnie układa Wam brwi, a więc też ciekawa rzecz, żeby, no, żeby wykorzystać i zobaczcie, że to nie trzeba się z nim długo bawić.
Tak, na pewno fajne w takich produktach jest to, że nie ma tego efektu, efektu takich oblepionych. Może to, wiecie, nie jest taki absolutnie najtrwalszy e, żel, ale właśnie to jest jego bardzo duży plus, no bo jednak w lato jak jest upał, to nie chcemy czuć takiej, wiecie, poklejonej właśnie tej skóry, tylko chcemy się czuć bardzo świeżo.
Mhm.
I w tym momencie ten produkt myślę, że idealnie się sprawdzi. Ja zresztą sama na co dzień używam, bo powiem Wam, że przy czwórce dzieci, no nie zawsze jest ten czas, żeby po prostu gdzieś tam perfekcyjnie wyrysować te brwi, a tak to zawsze są ładnie podkreślone.
Mhm.
Przejdziemy sobie teraz jeszcze do oczka, czyli znowu mamy produkt wielozadaniowy i tutaj wykorzystamy go i na oko, i na usta.
Ja bardzo lubię te kredkokonturówki, bo nawet tą część konturówkową ja lubię nakładać na oczy. Bo wiecie, fajny jest ten taki odcień fuksjowy gdzieś tam w formie kreski. No ale już Wam Deli pokazuję, jak to można zrobić.
Tak. I tutaj wchodzi właśnie trik z oczami, jak wydobyć spojrzenie, żeby było bardziej zaznaczone, żeby oko było bardziej wyraziste. Bo są osoby, które lubią taki efekt, że tylko wytuszują rzęsy i im to w zupełności wystarcza, ale są osoby, które jednak lubią kreski. I to jest bardzo fajny patent, jak zrobić sobie szybko kreskę, ale taką, która, wiecie, nie wymaga takiej dużej precyzji. Czyli nie mamy kreski tutaj od eyelinera, która no wymaga, żeby ten kształt był dobrze dobrany, żeby to na powiece ładnie wyglądało, żeby ona się nigdzie nie zaginała. Więc sobie tą kredkę nabieramy na taki właśnie skośny pędzelek, odrobinkę. I tak jakbyśmy chciały zaznaczyć sobie przy samych rzęsach. I też możecie robić to ruchem stemplującym, jeżeli łatwiej jest Wam w ten sposób kontrolować pędzel, bo jeżeli ciągniemy linię, jest większa szansa, że gdzieś nam ta ręka lekko ucieknie. A jeżeli, jeżeli robimy taki stempelek, to kontrolujemy bardzo, gdzie ten produkt ląduje. Otwórz.
Hmm? Jak? Już się robi wyraźniej.
Mhm. Teraz spójrz do góry i na dole przy rzęsach zaraz taką jedną trzecią powieki również zaznaczam. Dzięki temu, że jest to kolor jakiś, to dodatkowo mamy tutaj właśnie element, no taki wiecie, letniego makijażu, że to nie jest jakaś czerń czy brąz, tylko jest jakaś wariacja kolorystyczna. Możecie do tego wykorzystać bardzo wiele odcieni. Tak naprawdę jakby ktoś chciał poszaleć, to tą różową też jak najbardziej na jakąś imprezę można wykorzystać.
No ja kiedyś szalałam. Fajne jest to, że te kredki są bardzo miękkie i naprawdę fajnie się nimi maluje, fajnie się sprawdzają i ten efekt, że macie kredkę i konturówkę w jednym produkcie jest fantastyczny. No i teraz zobaczycie, co z tą drugą stroną robimy.
Tak. I tutaj jakby zobaczcie, że od razu jakby inaczej nam się właśnie to oko prezentuje i to widać już na, na kamerze, że jednak ten kształt oka bardziej jest wydobyty.
Jeżeli chodzi o usta, przy makijażu ust jest ważne, żebyśmy optycznie sobie ich nie pomniejszały.
Mhm.
Lato, kiedy właśnie nosimy mniej makijażu, warto sobie te usta podkreślić odrobinę mocniej. To nie musi być, wiecie, mocna czerń, czerwień, przepraszam, nie czerwień, chociaż też by można. To nie muszą być bardzo, bardzo ciemne kolory, bardziej chodzi o to, żeby może były bardziej nasycone albo jakiś bardziej szalony kolor niż zazwyczaj nosimy, ale nawet jeżeli wybierzecie jakiś właśnie odcień nude czy lżejszy, to pamiętać o tym, żeby skupić się na tym, gdzie na ustach nam się kończy to taka, wiecie, prążkowana, prążkowana linia. Dlatego, że usta zwykle pigment, czyli ten kolor, zaczyna się troszeczkę dalej niż prawdziwa granica ust. I to jest właśnie ten element, gdzie często my kobiety sobie optycznie zmniejszamy te usta, bo jakby malujemy tam, gdzie jest kolor ust, a nie gdzie jest faktyczna granica.
Mhm.
I malując przy granicy ładnie wydobywamy. I nieraz jest tak, jak przychodzą do mnie klientki, ja im zrobię usta i one są takie w szoku, że one mają takie duże usta. A my w ogóle ich nie powiększyłyśmy, tylko pomalowałyśmy właśnie tam, gdzie jest ich granica. Dzięki temu, że jest tutaj to w wersji konturówki, to można sobie ładnie wyrysować.
Powiem wam, że Deli ma fioła na punkcie ust. A ja teraz nie mogę do was gadać, bo ona jest skupiona. Więc musicie chwilę wytrzymać.
Tak jakby wziąłem ten drugi kolor, tak?
No być może.
Patrzcie, zrobiliśmy od razu dwukolorowe.
No cóż, różne rzeczy się dzisiaj działy, ale... No, ale możecie zobaczyć od razu ten jaśniejszy. Ja wam później powiem, które to były, a tu jest ten ciemniejszy.
To ja Wam zrobię od razu
Ja wolę ten ciemniejszy zdecydowanie, bo ja lubię mocno podkreślone usta.
swatche. Ale możecie sobie od razu zobaczyć, bardziej intensywne. Więc generalnie mimo tego, że wylądował tu jasny kolor, on wciąż jest widoczny, tak? Coś tam się na tych ustach dzieje. My sobie już szybko poprawimy na taki fuksjowy. Dobrym patentem, jeżeli macie problem wymalować tą granicę, jest uśmiechnąć się. Madzia, uśmiechniesz się pięknie.
Mhm.
Od razu patrzcie, nam się tu usta ładnie naciągają i jest łatwiej ten kontur zaznaczyć. I wtedy sobie wypełniamy usta.
No, a ja wreszcie się czuję, słuchajcie, bo z tą połową ust to było mi dziwnie. Z połową twarzy jeszcze jakoś, ale z połową ust a to naprawdę czułam się tutaj a, trochę niewyraźnie. To co nam zostało?
No i tak, i został nam tak naprawdę w sumie tutaj tusz do rzęs.
Jeżeli chodzi o tusze, to ja też jako makijażystka zdecydowanie polecam Wonder i jest to tusz, który też ląduje u mnie zawodowo w moim studiu, w moim kufrze, dlatego że to jest bardzo dobry tusz, bardzo trwały i przede wszystkim um, ta wersja wodoodporna jest taka naprawdę wodoodporna, więc jeżeli ktoś ma na przykład problem, że musiał um, gdzieś tam odbija ten tusz w upały zwłaszcza, to warto sobie właśnie tą wersję wodoodporną zakupić.
Mhm.
I teraz tak spójrz sobie na dół.
Mhm. Też genialnie, słuchajcie, wydłuża.
Mhm. I teraz popatrz do góry.
Mhm.
Jeżeli się zastanawiacie właśnie, czy tuszować dolne rzęsy, to ja od razu mówię tuszować jak najbardziej, dlatego że też to dodatkowo nam oko powiększa.
No i jak, zobaczcie, tak naprawdę nie trzeba dużo czasu, nie trzeba wielu produktów, a można świetnie podkreślić, podkreślić swoj, swoją urodę. Bo w ogóle, słuchajcie, nie wiem czy wiecie, ale tego Wam nie powiedziałam, ale ogromną pasją Delieny i też jej misją jest to, żeby sprawiać, żeby kobiety czuły się pewniejsze siebie. A to jest tak, że makijaż nam tej pewności siebie dodaje. I nawet jeżeli nie użyjemy nie wiadomo jak dużo produktów, wykorzystamy tylko kilka, zrobimy e, podstawowe kroki, to już od razu wyglądamy lepiej. Bo nie wiem, czy to nie przyznacie, ale ja zdecydowanie wyglądam lepiej w makijażu niż bez. A w makijażu zrobionym przez Delienę to już bez wątpienia wyglądam lepiej. Także e, kilka produktów, e, parę minut, które poświęcicie na to i już efekty będą spektakularne.
I tutaj wchodzi mój ostatni trik, e, którym chcę się z Wami podzielić, to kiedy stoicie przed lustrem i macie się już malować, pomyślcie, co Wam się w danym dniu najbardziej w sobie podoba. Czyli nie skupiamy się na tych negatywnych myślach, tylko na tych pozytywnych.
Mhm.
Czyli pomyślcie sobie, jeżeli macie ochotę, że nie wiem, macie po prostu piękne policzki, albo dzisiaj Wam się bardzo usta podobają, bardzo brwi, albo bardzo oczy, skupcie się w makijażu właśnie na tym elemencie. To jest takie dodatkowo, wiecie, nakręca Was pozytywnie, bo już zwracacie uwagę, że Wam się to podoba, czyli na przykład bardzo Wam się podobają oczy i cały dzień będziecie myśleć gdzieś tam, że podkreśliłyście sobie, zwracać na to uwagę w lustrze, to automatycznie właśnie nas pozytywnie nakręca.
Mhm.
I to jest bardzo ważne, żeby patrząc w lustro po prostu uśmiechnąć się do siebie, kochać siebie, lubić siebie. Dzięki temu to jakby przechodzi na ten nasz makijaż. Jeżeli my docenimy siebie, akceptujemy siebie, nasz makijaż będzie poprawnie wykonany.
No i cudownie. Także co? E, już wiecie, których produktów użyć, e, już wiecie, na co zwrócić uwagę, ale Deli ma dla Was coś jeszcze.
Tak, dla wszystkich tutaj kobiet, które poświęciły z nami tutaj trochę czasu, doszkoliły się, poznały tutaj ciekawe triki i nowe informacje, to ja bym chciała właśnie zaoferować zniżkę dziesięć procent na warsztaty u mnie oraz na makijaże, czyli jeżeli ktoś by chciał jeszcze w tym roku czy w przyszłym skorzystać sobie z makijażu na jakąś okazję, albo właśnie popracować nad tym makijażem dziennym, nad makijażem wieczorowym, dowiedzieć się właśnie, jakie kosmetyki do siebie dobierać, jak technicznie dobrze dobrać do kształtu twarzy, do kształtu oka ten makijaż, popróbować być może właśnie jak nakleić sobie kępki rzęs na wieczór, czy nakleić sobie pigmenty, to jak najbardziej ja zapraszam.
Mhm. Mm.
Jest też opcja, żeby skorzystać właśnie z takich warsztatów grupowych, czyli można zabrać mamę, siostrę, ciocię, kuzynkę, kogokolwiek i zrobić sobie taki wieczorek w damskim gronie i właśnie skorzystać sobie z takich warsztatów. Więc na hasło Twój fanpage, przypomnisz nazwę?
Biznes dla mam?
Biznes dla mam. To będzie nasze hasło i na te hasło można skorzystać właśnie z dziesięcioprocentowego rabatu.
No to co? To my Wam, dziewczyny, bardzo dziękujemy za dzisiejszy wieczór. Live oczywiście będzie do odtworzenia, także zaglądajcie tutaj. Jeżeli Wam się podobało, jeżeli uznajecie, że te triki są warte uwagi, to sprawdźcie je na sobie, ale też polećcie dzisiejszy live swoim znajomym. Niech również zobaczą, niech przekonają się, jak krok po kroku można zrobić sobie fajny makijaż. No i co, my Wam życzymy przyjemnego wieczoru. Zdjęcia będą, więc zobaczycie, jak to wygląda. Produkty też się pojawią pod opisem. Bardzo Wam dziękuję za dzisiaj. Bardzo dziękuję Tobie, Deli, za to, że przyjęłaś zaproszenie i że mogłyśmy się tutaj razem pomalować i razem spędzić czas. Przyjemnego wieczoru, dziewczyny. Do zobaczenia. A, no właśnie, pa pa!